Cześć! Siema. W tym filmiku chcę Wam przedstawić moje wszystkie LPS-ki. W tamtym filmiku, no, w tamtym poprzednim filmiku, gdzie przedstawiałam Wam kolekcję, no to on mi kompletnie nie wyszedł, bo większości LPS-ów chyba nie przedstawiłam. A więc, no, zaczynamy. Będą one pogrupowane gatunkami. Dobra, więc zacznijmy ode mnie. Jestem Grecia. Mam dziurkę. Wyglądam tak. Mam tutaj taki piękny znaczek LPS. I mam taki piękny naszyjnik. Ok, przejdźmy do kolejnego jamnika. Quikła. Ma ona dziurkę. Wygląda ona, ała. Wygląda ona tak. Jest piękna. Dobra. Następny jamniczek jest to Sawana. Sawana ma niebieski magnes. Wygląda ona tak. Nie wiem. Może to być niebieski, a może być to szary. Ja powiedziałam, że niebieski. Dobra. Teraz mamy przed sobą mojego ulubionego pet shopa, a zarazem jamnika. Berusię Mercedesa. Berusia Mercedes ma dziurkę. Wygląda tak. Jest bardzo fajna. Naprawdę bardzo mi się podoba. Ok, kolejnym jamniczkiem jest to Motylla. Motylla ma dziurkę. Wygląda ona tak. Jest po prostu prześliczna, ma takie fajne wzorki. Jest to jamnik pocztówkowy, a Sawana jest z Popular. Nie powiedziałam wam tego. No. I ostatnim jamniczkiem jest Diamond. Diamond również ma dziurkę. Wygląda tak, też ma tutaj znaczek LPS jak Grecia. I wygląda ona tak. Też jest bardzo fajnym jamnikiem i bardzo ją lubię. Była jednym z moich pierwszych jamników. Ok. No i jest też taki, nie wiem, czy to jest jamnik, no ale jest to odpowiednik sawany. To jest Sari. Sari ma biały magnes. Wygląda tak. Jest też fajna, no ale ta głowa była z tego filmiku, pamiętacie? O tego Melani. Dobra, to już mamy całą kolekcję jamników. Teraz kolekcja moich kotków short hair. To jest Zafira. Zafira ma dziurkę. Wygląda tak. Jest to bardzo fajny short hair. Takie ma tutaj centki fajne. Tak pasują do niej i tutaj ma takie fajne, nie wiem, czy to jest takie ciasteczko nadgryzione.
Bardzo fajny short hair. Ok. Kolejnym short hairem jest to Marinette. Ma prześliczną kokardkę, naprawdę mi się podoba. Jest też bardzo pięknym short hairem. Ma dziurkę. Wygląda tak, ma tutaj taki różowy znaczek LPS. I jest też piękna, naprawdę piękna. Jest chyba moim ulubionym short hairem. No i ostatni short hair. Już mam mało short hairów, mam tylko 3. Jest to Elektra. Elektra ma dziurkę. Wygląda tak, ma też tu różowy znaczek LPS. Też jest bardzo pięknym short hairem. Wszystkie short hairy są ogólnie piękne. I to była moja cała kolekcja short hairi. Short hairów, <laughs> przepraszam. Wiem, że mam mało, ale nic na to nie poradzę. Po prostu tak. Teraz kolekcja takich moich małych pet shopów. Ok, zacznijmy od Pikusia. To jest Pikuś. Nie ma on ani dziurki, ani nic. Wygląda tak. Jest prześliczny. Mam go z jajka niespodzianki. No ale nie wiedziałam, że w jajkach niespodzianki. W jajkach niespodzianki są pet shopy. No ale są i się cieszę, że jest petek. Jest bardzo słodki, taki pijun. To jest świnka morska. A, zapomniałam dodać, że Sari to jest Sawany zabawka. Ok, tutaj mamy Fionkę. Fionka ma tutaj taką bardzo, bardzo malutką dziurkę. Ma tutaj wyrzeźbiony taki znaczek LPS. Też jest bardzo piękny. Bardzo piękna, przepraszam. Jest ona biedronką. Też bardzo lubię biedronki i podoba mi się naprawdę ten LPS-ik. Jest taki słodki. Następny petek ma trochę dziwne imię, Wasi. Jest to ważka i takie zdrobnienie mi się po prostu przypomniało. Takie <laughs> fajne, śmieszne. Ma dziurkę i ma takie fajne skrzydełko. One są takie mięciutkie. Znaczy one nie są mięciutkie, ale są takie, można je wyginać. I jest też bardzo pięknym pet shopem. To ja go kupiłam razem z tą biedronką i była niespodzianka. Ja nie wiedziałam, że go dostanę, ale jak go odpakowałam, to po prostu bardzo się cieszyłam, bo nigdy nie miałam pet shopa ważki. A bardzo lubię ważki też. Bardzo, bardzo, bardzo fajny, słodki też. Kolejna jest to Piesia. Piesia ma również mini dziurkę. Wygląda tak, tu ma wyrzeźbiony znaczek LPS. Nie wiem, czy pokazałam, ale Wasi też ma gdzieś tam znaczek LPS. No i Piesia też jest bardzo fajnym petkiem, takim słodkim, pięknym. Za jednego małego pet shopa też się wymieniłam, więc no, mam jeszcze jednego. Okej, to nie jest pet shop, ale zaliczam go takich małych pet shopów. To jest z mini Hatchimals. Ok, to jest Haki. Haki ma dziurkę. Wygląda tak. I jest bardzo fajny.
Ja zaliczam ją do takich małych pet shopów, bo wygląda jak pet shop. Ma dziurkę przecież. I ostatnim moim najmniejszym pet shopem jest Rabbit. Rabbit ma bardzo małą dziurkę. Wygląda tak, ma tutaj wyrzeźbiony znaczek LPS i zobaczcie, zobaczcie, jak on mi fajnie leży na ręce. Na przykład, nie wiem, weźmy kawałek zboża. Zobaczcie, jak jest to zboże. Zboże, przepraszam. To jest takiej długości jak on praktycznie, zobaczcie. No dobra. Jest on mega mały i słodki. A, jeszcze małego pet shopa, taką rybkę gdzieś zgubiłam, też była super mini. Ale no. I tak jest fajna. Pipi się nazywała, tak. Pipi. Była fajna, ale mi się zgubiła. <laughs> Szkoda było jej. Teraz będzie moja kolekcja pet shopów trochę z innej serii. Przepraszam, ale jeden pet shop mi się zgubił i on się nazywał Mrówcio. Ja go pokazywałam w tamtej kolekcji, ale teraz gdzieś mi się zapodział. I nie wiem, gdzie jest. No dobra, pokazuję resztę. To jest lisica. Lisica nie ma nic i wygląda tak. Ja za te pet shopy się wymieniłam. To jest zwinka. Zwinka również nie ma nic i wygląda tak. No okej. I następnym pet shopem jest pani od religii, ponieważ ona się modli, nie ma imienia, po prostu jest pani od religii, tak, tak ma na imię. Pani od religii nie ma nic i wygląda tak. I to jest cała moja kolekcja. Fajna. Te pet shopy są takie miękkie. Teraz moje petki takie twarde. To jest Lili. Lili ma małą dziurkę i wygląda tak. Ma tutaj znaczek LPS. Jest trochę pobrudzona tutaj, bo ona jest od farby, bo ją malowałam. Ale musimy się streszczać, bo mi zaraz zabraknie ten. Mogę to tylko 15 minut, 15 sekund nagrywać. Dobra. Tutaj jest Diana, ma znaczek LPS, ma ona dziurkę i wygląda tak. Też jest bardzo fajnym petkiem, trochę zniszczonym. Ok, to jest Miki. Miki ma dziurkę. To jest Mikołaj, tak wygląda tak. I ma wyrzeźbiony znaczek LPS tutaj. No i następny i ostatni to jest dobrze Wam bardzo znany Daffy. Daffy ma dziurkę. Wygląda tak. Tutaj wyrzeźbiony znaczek LPS. Tak bardzo lubię Daffy'ego, a więc na razie pa! Pozostałe LPS to Rozetka. Rozetka ma dziurkę. Wygląda tak, maskotka kanału oczywiście. No i Tamara. Tamara ma dziurkę i wygląda tak. Też jest super petkiem. Ostatnie petki, które mi zostały, to Max. Max ma dziurkę i wygląda tak. Marley. Marley ma dziurkę i wygląda tak. Ma znaczek LPS. Dobra. Berengar. Berengar ma czerwony magnesik. Wygląda tak. Jak nie wierzycie, to spójrzcie. No i okej. I tutaj jest Bunny. Bunny ma dziurkę i wygląda tak. To jest Pimpek. Pimpek ma dziurkę. Wygląda tak. Ma tutaj znaczek LPS. Też bardzo fajny petek.
Okej. To jest Parola. Parola ma dziurkę. Wygląda tak. Tutaj mam jakieś boa. Dobra, wszystkie pet shopy są bardzo super. Kolekcja była bardzo fajna i papatki, spadam.